Cześć ludziska. Zaczynamy kolejny odcinek. Od wczytania gry. Standardowo. Ja chcę powiedzieć też na początku, póki się jeszcze wczytuję, że e, aktualnie na ten moment, w którym teraz nagrywam ten odcinek, ten konkretny, e, mam dziewięćdziesięciu dziewięciu widzów, także jeszcze jeden widz i wrzucę filmik <laughs> dziękczynny dla was, w którym e, główną atrakcją będzie, będą przedstawienie gier, z których chcę zrobić let's play. Mam nadzieję, że pooglądacie, skomentujecie, dorzucicie jakąś, jakiś komentarz od siebie. Zawsze są mile widziane wasze komentarze dla mnie. Także pamiętajcie. No, to wracamy do gry. Wchodzimy tutaj w zaniedbanym zaułku do jakiejś chatki. O, od razu już oberwaliśmy. Dobra. Ja się zajmę najpierw magiem. Poskramiaczka. Dobrze. Z magami trzeba szybko. Dokładnie tak szybko, żeby nie zdążyli nic zrobić. O, Anders go rozwalił po prostu genialnie. Jeszcze ktoś strzela? Nie, nie wiem, czemu otrzymaliśmy obrażenia. Gniew leśnika. Wow. No to gniewny leśnik. Dobrze, ja tutaj... O, tu jeszcze sobie się łucznicy skryli. Niestety zawędzili się w pułapkę, wchodząc do ślepego zaułka. Współczuję. Znowu mi się myszka psuje.
That's a lot of blood, lass.
Okej, teraz tu. O, ślicznie, ślicznie. Ci magowie są genialni. No dobra, ale słuchajcie, ja nie wiem, co ja mam tutaj robić. Tutaj jest jakiś znacznik.
Nagonka tutaj. Kurde. Czy oni się kiedykolwiek skończą? No dajcie spokój, no. Co ja mam biegać tutaj i ich szukać? No cóż. Jak widzicie, jakieś dziwne rzeczy się tutaj dzieją w tym zadaniu. Dobrze, Varric oczywiście swoją strategię podchodzenia pod przeciwnika opanował do perfekcji. Tak, okej, ukończyliśmy zadanie, wybiliśmy kogo się dało. Nagonka. Także opuszczamy teren. Jakże wrogi teren. Okej. Zadania poboczne nas nie interesują. Pierwszy zaklinacz, czytaj listy. Izabela nie chce gadać, Sebastian nie chce gadać. Varric chce. I Awelina. Nocna przechadzka po dokach z Aweliną. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że już... Nie, nie robiłem tego. Ale my jesteśmy w dokach, a tutaj nic nie ma, żadnego znacznika. A jest przecież noc. Dobra. A właśnie. O proszę, obóz Arishoka zabity dechami. Nie zagospodarowali przestrzeni, jak widać. Tak, opuszczamy obszar. No właśnie, no. Doki, przysługa i wina, a my nic nie możemy zrobić, bo nic się nie wyświetliło. Więc e, chodźmy do karczmy pod Wisielcem pogadać z Varriciem. Myślę, że taka kolejność będzie odpowiednia. Chwila, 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 chwila. O, w ten sposób.
Got a minute, Hawke? I know this is ancient history, but remember that Hightown house?
Ta.
No point in keeping a house for a dead man. I've been trying to get rid of the place for ages now.
I assume...
No. There's a really... I found a minor noble in Rivain who bought the place.
No.
They say the place is haunted.
Podobno miejsce jest nawiedzone.
If they hadn't seen the place, I'd expect the first complaint to be about the...
I may have neglected to mention... They've noticed some minor problems, uh, voices <laughs> whisper. My hope is it's a relic Bartrand brought back from the deep roads. We smash it, and the haunting stops.
Jak się nie uda.
I'm not an expert on...
Ah, you come from a family with magic, Hawke. You might... I'm sure you'll be able to figure something.
Dobra.
Very...
Thanks, Hawke.
No problemo. Gdzie jest wyjście z tego cholernego pokoju? Tutaj jest.
I notice you hardly ever comment on mages and Templars and such.
Domek, tak? Nawiedzony domek. Chodźmy do nawiedzonego domku. Teraz będzie jakaś straszna misja. Istny horror. Skrzynia. Świetne rękawice. Dobra, jak się stąd wychodzi? Tutaj, nie, nie w lewo, nie w lewo i w prawo. I prosto. I slalom między kolumnami. Świetnie. I okrążamy. Czuję się jak w labiryncie. W labiryncie Downa. Dobra, teraz na górę. I, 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 i tutaj. No tak, faktycznie tutaj Bartrand mieszkał. Więc chodźmy powalczyć z duchami. No i znowu ten dom. O nie, to nawiedzone świńskie mięso. Ciekawe, czemu nie gnije.
Hey, is that music? Where is that coming from?
I don't hear anything.
No ja też nie.
Something in this house is restless.
I guess the buyer wasn't kidding.
Magic is at work here.
<laughs> Faktycznie. Wazon lata.
Where is that voice coming from?
Nie wiem.
What voice?
I can barely hear it. I wish I could make out the words.
Dobra.
I don't think I can do that.
Tego nie otworzysz.
The disturbances are growing stronger.
I can't do that.
Tego też nie otworzysz, ale to otworzysz.
We're getting closer. I can... Look at this. My brother... You wouldn't know it, but Bartrand was a... When I was seven, I knocked over one of Mother's plates and broke it, and <laughs> my brother yelled at me. This was made by the artisans of House Saldris. The clay was from the Adros Hituna River, which never sees the sun. Arr! Maker's truth. That stupid plate.
<laughs> Okej, fajnie, ale... Co ja mam, szafy przeszukać? Zaklęty kostur.
What's going on here? There's no way the veil could be torn this badly.
Kurde, jakieś tutaj duchy biegają.
This isn't being caused by some random artifact. The idol is still in the house, Hawke. It has to be.
No dobra, dobra, szukamy. Czego się tak gorączkujesz? Jeszcze się spocisz. O, tutaj drzwi się otworzyły, dziękujemy. No nie wiem, nie wiem czemu się otworzyły, bo tu nic nie ma. O kurde.
Whatever is here is angry.
Dostałem w twarz.
Not going to happen.
Wytrychów nie masz. Ojej, zaraz tutaj będzie, będą mnie wazony atakowały. Tutaj już byliśmy. Uuu.
Varric, is that what you've been hearing?
No.
Good.
Are you real? You've got to get out of here before it comes.
To wróci?
Where's the idol?
What idol?
Don't waste my time with your lies. Tell me where it is.
If you want answers, don't interrupt.
She's hiding something, Hawke. Don't lie to me. I know it's here. You must have found it.
I swear, I don't know anything about an idol. Please.
Co?
Maker, no! It's starting again!
O nie, czyżby jakiś znowu boss? O nie. O nie.
Uh-oh.
Boss.
Dlaczego? Eteryczny golum? Golem. Dobra, ale dlaczego on jest niewidzialny? No dawajcie, dawajcie. Okej, zrobimy tak, panowie. Weźmiemy tak was. Stanie... Kurde. Staniecie sobie tu... Tutaj. Dokładnie tak.
I cannot imagine what it must be like to lose your family. Anything I could say would be insufficient.
Uciekaj!
I'm sorry.
O, fuck. Dobra. Jedziemy go. Kamienna pięść w golema, no po prostu genialnie. Dobra. Co tu mamy? Dezorientację. Nie, raczej nas to nie interesuje. Odpłata. Mocny jest, trzeba przyznać. Dobra, jakoś tutaj burzę trzeba rzucić, żeby tylko on oberwał. Fenris walczy. Okej, trzeba uważać na życie, bo Hawk tutaj obrywa. Fenris. Ten klocek tutaj walczy. Dawaj cios rękojeścią. Na pewno się na coś przyda. Ten tutaj wazony latają, to już w ogóle jestem z... zdezorientowany. Zamiana w kamień na razie mnie nie interesuje. Trzeba będzie panaceum niedługo rzucić. Dobra. Hawk. Przyzywaj psa. Łykaj. Kurde, jak widzicie, mocny jest. Mało życia mu zabraliśmy. Nie jest tak mocny jak oczywiście... Jak oczywiście pan Smok, z którym przyszło nam walczyć. Uciekać, uciekać, uciekać. O kurde, fuck. Dobra. Najważniejsze, żeby Anders nie zginął, bo jak Anders zginie, to już po nas.
Find me never sit on our bad side. Seems
Dobra. Idziemy walczyć na dół. Widzę, że on się tutaj rozdwoił. No to let's finish this.
Beginning to tire.
No, też jestem za tym.
I cannot continue like this.
I don't have much left in me.
Dobrze. On tutaj stoi, jak widać.
I don't have much left in me.
Spoko, spoko, dasz radę. Łykaj manę. Ty uważaj na życie. Wszyscy poproszę na górę. Stójcie. O, fuck, on będzie rzucał kamieniem. I to w psa. Dobrze. Hawk się nam uzdrowił. Ten ma pełną manę. Będziemy go atakować od tyłu. Ten ma świetne stanowisko strzeleckie. Lanca. Widać odporny na obrażenia, skurczybyk. Bardzo odporny. Na ciosy miecza. Już prawie połowa życia. Anders, burza. W porządku. Burza. No, to ja walę tutaj pauzę. I na, w połowie tej walki niestety musimy już skończyć ten odcinek. Nasz czas dobiegł końca. Bing, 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 bing. I oczywiście standardowo zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka i końca tej walki tutaj z tym eterycznym golumem. Na razie, cześć.